Zakupy, sklepy, porządki, nastrojowa muzyka – to wszystko mówi, że święta już niebawem. Dużo pracy, ale jednocześnie uśmiech na twarzy i serdeczność. Dlaczego ten czas wywołuje radość i pozytywne myśli? Jak wyglądają przygotowania do świąt? To pytanie zadaliśmy mieszkańcom Kolbud.
Pierogi lepimy i, i kapustę robimy z grochem i także już, już się zaczynają.
Przyjadą wnuki, przyjadą córki. No i takie święta są.
Tradycyjnie uszka, dużo jedzenia, <laughs> no i choinka.
Siadamy razem z mamą, przygotowujemy wszystko do sałatek i różne przeinne rzeczy.
Tradycyjnie wszystko to, co w każdym domu jest. Barszcz z uszkami, rybka i, i makówki śląskie z południa przywiezione od mamy.
Tłumy kupujących, ogromne kolejki. Czy zakupy sprawiają radość?
Oczywiście, tylko gdyby była lepsza jakaś praca, żeby można wydać trzy tysiące na święta, to oczywiście, nie? Ale tak jak się wydaje po sześćset złotych, to to nie jest nic ciekawego, nie?
Czy świąteczne zakupy sprawiają Pani radość?
Yy, mniejszą już, z każdym rokiem coraz mniejszą.
To jest z jednej strony radość, bo się kupi, a z drugiej strony <laughs> z kieszeni się wyda.
Święta to jednak wspaniały czas. Rodziny w komplecie, wspólna kolacja, kolędowanie, prezenty. Jak święta spędzają mieszkańcy Kolbud?
Przyjeżdża siostra z zagranicy, druga siostra z obok z miejscowości, z Gdańska. No tak rodzinie, babcia, dziadek, dzieciaki.
Dzielenie się opłatkiem, później jedzonko. Mikołaj przychodzi zawsze.
Jest opłatek oczywiście, na początku czytanie Biblii, dzielenie się opłatkiem, no i kolacja wigilijna, no i później dla dzieciaków najwspanialsze prezenty świąteczne.
Koniecznie musi być sianko, musi być, bez tego nie ma, nie ma świąt po prostu, to, to musi być, tak samo jak i żywa choinka.
Święta to czas radości i spokoju, dzielenie się opłatkiem, życzenia i wspominanie bliskich. Te wolne dni jednak nie trwają długo, dlatego warto spędzić je w gronie rodziny, odpoczywając w oczekiwaniu na nowy rok, który przyniesie nowe postanowienia, nowe ambicje, pomysły, a także silną motywację do działania.
Moja skromna osoba i spędzane przeze mnie święta, oczywiście w domu, oczywiście z najbliższymi, oczywiście starym zwyczajem, który w moim przypadku przeplata się, a więc tradycyjne sianko pod obrusem, tradycyjne nakrycie dla spodziewanego zawsze gościa, ale u mnie to naczynie stoi z drugiego powodu. Ja jestem i całe życie byłem żeglarzem, więc u nas jest taka tradycja, że w każde święta i nie tylko to naczynie powinno stać, bo a nuż jakiś zbłąkany zacumuje, spóźniony i nie będzie miał okazji ani odpocząć, ani zjeść, więc u braci żeglarskiej zawsze znajdzie wikt i opierunek.